Dzisiaj kolejne dwie co najmniej niespodzianki, o których chciałby tam nam Pan opowiedzieć.
Tak, miło mi jest powiadomić mieszkańców, że finalizujemy sprawy proceduralne, a więc jeszcze dokumentacyjne, ale to się finalizuje w dobrym kierunku. My złożyliśmy wniosek do programu SOWA na wymianę kilkuset, około sześciuset opraw oświetleniowych na bardzo energooszczędne, te LEDowe, też wymianę słupów, na co mieszkańcy też czekają, bo niektóre słupy energetyczne, elektryczne do oświetlenia drogowego już są stare, a więc to zadanie chcemy realizować w ramach programu SOWA dwa. Pieniądze są przygotowane przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. Jest to pożyczka kilkunastoletnia, piętnastoletnia. Warunki są bardzo dobrze, dobre. Istnieje możliwość umorzenia, jeżeli będziemy spełniali wszystkie warunki, a więc spłatę tej pożyczki. I tu liczymy na te właśnie bonifikaty, które wynikają z tego programu i myślę, że to zadanie będzie bardzo dobre, bo z, obniżymy koszty eksploatacji oświetlenia drogowego. Zadanie inwestycyjne, które związane właśnie z, z tym oświetleniem drogowym, wymaga jeszcze finalizacji, a więc wejścia wykonawcy, a przede wszystkim musimy dokonać drobnej zmiany w budżecie gminy. To wynika z przepisu, z ustawy o finansach publicznych i dlatego też poprosiłem pana przewodniczącego o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej, żeby te dokumenty zostały przez Radę Miejską zatwierdzone. Ufam, że radni, ponieważ wyrazili zgodę na realizację tego zadania SOWA dwa w Szczawnie-Zdroju, dlatego też jestem przekonany, że radni zaakceptują propozycję zmian w budżecie i będziemy mogli, będę mógł podpisać umowę z panią skarbnik do narodowe, do, z wykonawcą realizującym to zadanie. Druga ciekawa wiadomość i dobra wiadomość: w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich złożyliśmy wniosek o dofinansowanie zadania modernizację placu zabaw w Parku Szwedzkim. I dzisiaj umowa, która była podpisywana w takiej formie zdalnej, jak teraz odbywa się wiele spraw realizowanych jest w związku z koronawirusem, to dzisiaj do urzędu wpłynęła umowa podpisana drugostronnie przez Zarząd Województwa i będziemy realizować modernizację placu zabaw dla dzieci w Parku Szwedzkim. Nie jest to wielka modernizacja, będziemy kupowali urządzenia za kilkadziesiąt tysięcy złotych, ale myślę, że ona będzie przyjęta szczególnie przez dzieci bardzo dobrze, bo bardzo ładne urządzenia zaplanowaliśmy w Parku Szwedzkim. Ten plac zabaw cieszy się dużym powodzeniem.
bo jest w centrum miasta i tam już wymaga on modernizacji. A więc myślę, że dzieciaki będą zadowolone, rodzice również, że będą w centrum miasta mieli dodatkową atrakcję, niezależnie od wzgórza Gedymina, bo tamten plac cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem nie tylko mieszkańców Szczawna, ale również i przyjezdnych z okolicznych miejscowości. To są dwie takie bardzo ciekawe rzeczy, o których miło mi jest poinformować mieszkańców. No, jak wszyscy wiemy, w, w niedzielę mieliśmy nieprzyjemną sytuację, uległ spaleniu pojazd Straży Miejskiej, ale wbrew tych informacjom, które są przekazywane w internecie przez niektórych radnych, to z ubolewaniem stwierdzam, że takie, że niespełnione są, jakby nie spełniał swoich zadań monitoring, który jest w Szczawnie-Zdroju, to zapewniam, że wszyscy mieszkańcy są bezpieczni. Monitoring w pełni spełnił swoje zadanie, w stu procentach swoje zadanie spełnił, bo sprawca tego czynu dzięki monitoringowi został ujęty w przeciągu dwóch godzin przez naszą policję. I tu wielkie podziękowania, ukłony, ukłony dla policji i dla pracowników Straży Miejskiej, który, i dla naszych pracowników urzędu, którzy bardzo szybko ustalili wizerunek sprawcy, ustalili trasę sprawcy i tu zapewniam mieszkańców kolejny raz, są mieszkańcy bezpieczni i wszelkie dywagacje, mówienie o budowie jakiegoś centrum monitoringu, to są y, jakieś mrzonki niepoparte y, niczym, jakimiś rozsądnymi argumentami. Jest to działanie na szkodę miasta, wypowiadanie takich słów to są zbędne wydatki, niczemu nie służące. Zapewniam, monitoring i y, Straż Miejska i policja w pełni czuwa nad bezpieczeństwem mieszkańców.